Mordeczki, witamy Was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj jestem prezydentem Polski, a nasze daily ogólnie ma trzy osoby, co nie? Zosię, Franka i mnie. Ale dzisiaj dołącza nowa osoba.
Jestem Marcel, kolega Grze...
Co to dosłownie? Co? Co?
Od nowa! Od nowa!
Nie, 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 mów, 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 śmiało.
Ej, nie, nie mogę!
Nie, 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 czasami się zdarzają wpadki, widzowie ci potwierdzą.
Moje auto!
No kurde, Gary.
Dzień dobry, jestem... No, od nowa powiem. Dzień dobry, jestem Marcel, kolega Grzesia, czyli waszego Gary Games. Ogólnie bardzo się cieszę, że jestem u niego na odcinku pierwszy raz i tego nie, nawet nie wiecie, jak to jest być przyjacielem youtubera, no. Nawet nie wiecie.
<laughs> A ja nie mogę, dzięki, Marcel.
No, ogólnie bardzo się cieszę, że dzisiaj jest odcinek, no to w sumie to możemy zaczynać.
No dobra, no to zaczynamy. O kurde, ktoś wchodzi, no to wchodź. Jest otwarte.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, panie Franek. Co tam?
Chciałem przyjść o rozmowę o pracę.
Ale jaką kurde pracę? No. Powiedz jeszcze raz.
Chciałem prowadzić limuzyną i przewozić ludzi.
No oczywiście możesz, tylko jeszcze muszę cię podpisać do pracy. No gotowe, już możemy iść. O kurde, zniszczyłem sobie budynek.
Dobra, to nic.
No to ja już sobie go naprawię. Idę naprawiać i na razie idziemy na testy. Poczekaj, nie odjeżdżaj beze mnie, bo będą testy.
Dobra, ja już naprawię, idę naprawić.
Ja już naprawiłem.
Ja już naprawiłem.
Jedź, jedź, ja już wsiadłem. O kurde.
Gdzie?
Tutaj, w tą limuzynę, pierwszą lepszą, to... O tak, dobrze, dobra. O kurde. O kurde, wyjechałeś na trawę.
O, widzowie, chciałbym przekazać wam, że Grzesio pod tym filmem, jak nabijecie 5000 łapek pod tym filmem, to Grzesio robi specjal na Titaniku w Robloxie.
Ej, no dobra. Robię specjał z Titanikiem. Robimy historię Titanica, ale nową historię Titanica. To nie będzie taka historia, bo niektórzy mogą ją znać, więc to będzie Titanic 2, taki wielki film. Taka seria, jak na przykład Ercio nagrywał, nie wiem, koszmarne Na Wielkanoc, czy coś w tym stylu, no to będzie właśnie Titanic 2.
Dobrze, więc no widzowie, 5000 łapek i macie Titanica 2, więc warto wbijać te łapy. Jeśli chcecie, żebym wystąpił więcej razy na filmach waszego Gariego, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie chcecie, żebym był.
<laughs> Ojejku.
To zależy od was.
Ja kiedyś robiłem posta, że chcecie, żeby nagrywać z moimi przyjaciółmi i 60% osób nie chciało.
A ile chciało?
Pan chce podwieźć pana pod lepszą gospodarzę.
40. Oczywiście.
Więc widzowie, proszę, róbcie to, bo Grzesio strasznie chciał nagrywać z przyjaciółmi i wierzymy w was. Wierzymy, że napiszecie dobre komentarze, czy będziecie chcieli, żeby nagrywać.
Ale piszcie jakikolwiek komentarz. Może być na przykład baba zjadła kamień na śniadanie. <laughs> Nie byle, żeby to był komentarz, no bo to nas serio motywuje do nagrywania.
Proszę. Proszę za mną, bo chciałem powiedzieć, że ostatnio widziałem w wydarzeniach, że tutaj właśnie coś się stało i z tego tam jest na samym górze jakiś karabin i możliwe, że kiedyś zniszczy ten most.
No, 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 no. Ojejku, ja właśnie bardzo chciałam zniszczyć ten most i zbudować nowy. Dzień dobry widzowie. Osobiście to oczywiście Franek kieruje limuzyną, ale coś się zbugowało z kamerką, więc dlatego widać, że ja kieruję, ale tak naprawdę nie kieruję. Dobra. O kurde, ktoś strzela! Ja nie mogę. Ciekawy kto.
Proszę pana, mówiłem, że tu coś właśnie coś się dzieje.
O kurde!
Ktoś pana atakuje.
Eee!
Nie mogę wyjechać.
A!
Ojej.
A! Co się dzieje? Wyjeżdżaj szybko, nie! A, ratunku!
Dzwonię już po karetkę.
A, ratunku, tu prezydent Polski, nie! A ja zaraz... Trzymam się! Ledwie co!
O!
Nie, spadam! Oj, oj, oj!
O!
Aj, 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 aj.
O, widzowie! Widzowie!
Nie czekaj! No. No jak, o, dobra. Aj, aj. O, karetka jedzie.
O, widzowie, jakbyście chcieli, to 5 nowych subskrypcji na kanał Grzesia i wbija film na reakcję piosenki Piwo Janka.
Nie.
Czemu?
Nie. No to mogę nagrać reakcję na piosenkę. No to mogę nagrać reakcję na piosenkę waszą, widzowie. Wybiorę z komentarzy jedną waszą piosenkę i naprawdę może być grubo. Więc warto subskrybować.
Więc warto jeszcze 5 subskrypcji i robi taki odcinek. Tylko nie zapomnij.
Dobra.
Bo widzowie będą smutni, a to trzeba być dobrze.
Gdzie pan jest?
O kurde! Tutaj jestem, tutaj jestem!
Dobra, niech pan stoi. Muszę pana zbadać.
Ojejku, ja się boję. Mnie teraz wszystko boli. Spadłem z tego mostu.
Zaraz podjedzie kolejna karetka i pana zabierze do szpitala.
Widzowie, widzicie, jakie fajne nagrywa Grzesio filmy, no. Powiedzcie, no, jakbyście chcieli, no, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby już 1 stycznia, 1 stycznia, czy tam 2
No. Żebym nagrywał z kamerką na filmach.
Tak, żeby Grzesio mógł nagrywać, czy chcecie, żeby 1 czy tam 2 stycznia 2026 roku, czy chcielibyście, żeby pokazał swoją twarz?
No oczywiście mogę, więc jakbyście chcieli na pół tysiąca subów za rok, to oczywiście pokażę twarz.
Nie za rok, tylko za 2 miesiące.
No tak.
Więc za 2 miesiące, jeśli wbijecie tam 1200 subów, to za 2 miesiące
Nie 1200 subów, tylko pół tysiąca, chłopie. Jak mi brakuje 40 subów.
to 440 subów.
Jeszcze do mojego ten kanału dodać.
Do kanału 40 subów i Grzesio za 2 miesiące nagrywa filmik, w którym pokazuje twarz.
Dobra, dobra.
Dzień dobry, jestem już tylko. Proszę wsiąść do karetki.
Dobrze, jedziemy do szpitala. Ojejku, ja nigdy nie byłem w szpitalu. No.
Kurde, tu nie ma normalnej, kurde.
Ojejku.
Proszę pana, proszę jakąś nową drogę.
No tamtędy! Tam jest jakaś droga, szybko! To taka skarpa! Ojejku! Ojej, już prawie jesteśmy. Jo!
Ogólnie, jakbyście... Powiem wam ciekawostkę.
No nie, zawał serca!
Można... Ciekawostka, teraz mamy czas na
O nie!
ciekawostkę od Marcela. Ciekawostka ta jest o tym, że Grzesio
Ze mną, razem z Marcelem i z Frankiem.
Franek nie chodzi.
Franek chodzi.
Nie.
No chodzi.
Chodź.
A kurde, no zapomniałem. No to ja razem z Grzesiem i Frankiem chodzimy do klubu sportowego Zawisza. Jakbyście nie wiedzieli, gdzie to jest, to Jest to Garbów.
Garbów.
W Garbowie jest takie wielkie boisko, jest to Zawisza, nazywa się.
Polecam bardzo, to jest fajny trener.
Fajny trener, pan Piotrek.
I byście mogli się z nami oczywiście zakolegować, przyjechać do naszego domu.
Właśnie, ale to może...
I nagrać z nami odcinek.
Właśnie, ale to tylko wybrane osoby. Kto napisze... No, zróbmy na przykład coś takiego, że najlepsza za rok, ale to za rok dopiero, osoba, która napisze za rok najlepszy komentarz pod filmem, który wyjdzie za rok u Grzesia, pod najlepszym filmem, kto pisze...
W tym filmie, w tym filmie.
Kto w tym filmie napisze najlepszy komentarz?
Dzieci.
No jejku.
Ten, już.
Co będzie dalej? Zobaczymy u was za sekundę, ale u nas za kilka ten, no bo jemy, ogólnie teraz będziemy jeść racuchy. Nie, jednak w następnym odcinku, bo coś pokrzyżowało nam plany.
Do następnego, widzowie. Ale chyba na następnej części mnie nie będzie.
No, Franek może być, ale Marcel, no, nie wiem. Nara!